Siema, witam was w ogóle w innej, jakby no tak troszeczkę można to nazwać formie. E, z tego powodu, że słyszymy się w Tycoonie, będziemy robić swoje własne miasto, o tak. O, to są ukochani mieszkańcy. Oho, ja mam taki mały terenik. E, dobra. Um. Aha. Można tu mieć sklep. O kurde. I co tu jest? Aha. I to mu trzeba dbać o nich. A co mamy w sklepie? Aha, że nie mam. Okej. Mm. No na razie za bardzo nic nie zrobię. Nie wiem w ogóle, jak ten poziom wbić. A, jetpack pack jakiś, nie. A, mogę się zmniejszyć do ich rozmiarów. Chodzę do... Aha. No burger... <laughs> Burger King. Burger King. Jezu. To się wytnie. Znaczy nie, pewnie nie wytnę tego. Bo to jest śmieszne. Burger King. A. Śnieżek, proszę. Jak fajnie. O. O kurde. I klinika taka malutka.
<laughs> Obok będzie. A czemu nie? Nie ma tu jakiegoś takiego... Aha, to i tak musi być przy ulicy jakby. Mhm. Dobra. A co, co tu mamy? A? Dziwnie. Dobra. Y, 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 y. Co tu mamy? Gaz stację. No i na tyle by nas by stać można. Jakieś domy. A później co będzie? Mm, <laughs> z Minecrafta dom. Jezu, jakieś zamki, tu coś. Aha, zagemy tu są. Mhm. Dobra, tu dam. A te takie... Myślę, jakieś kawiarnie bym dał tu. No. Tylko minus tego, że to tak długo jakby hmm, się zarabia hajs długo. Nie ma czegoś takiego, że a no hyc tutaj. Super się zarobi tu coś. Można później jakieś miasta powalone robić. Mm. Ten supermarket. Mm, za... Mogę tak latać. Szczerze? Jak chcecie sobie e, pobudować swoje własne miasto, super sprawa. Aha, a to jest jakieś drugie? I tu można jeszcze sobie wykupować. Aha. Water, aha.
Hmm? O, dziwne. Mm, dobra. Przeprowadzę to tak. Zapominam trochę o tym, że trzeba tu tak. Dobra. A supermarket mam. O. A czemu to nie chce mi się tu postawić? Hmm? Aha. Dobra, ale mogę takie troszeczkę mniejsze tu postawić za to. Dobra, wiecie co, bo jak nie ma się hajsu, to za dużo nie pobudujemy, więc ja sobie chwilę poczekam, aż ten hajs mi się nafarmi i się słyszymy, jak się mi pofarmi trochę, choć troszkę. Dobra, troszeczkę mi się udało zarobić. Trochę choć. A więc um, mogę coś tu pokupować. Dobra. Mm. Tu tak się zrobi, tu się zrobi jakieś osiedle. Dobra. Mm. <laughs> Mały office. A, bardzo. Dobra, damy tu. A, tak, damy tak, o tu. Małą jakąś fabrykę z lodami, tu, hyc.
Można później zrobić jakiś park. Tam, ładnie. E, dobra. No ja bym zrobił tutaj takie osiedle, ale no, znowu zabrakło. And too low. Hmm. Ciekawie. Okej. O Jezu, tutaj jakie drogie to już jest. Ja chcę chociaż tutaj już do końca dokończyć. Jak mi to pozwoli. Mnie to bawi, że jest w sumie jedno auto. A nie, dobra, tam jest drugie. Big house jakiś tu. Ach, dobra, nieważne. Mm. Można tu było postawić szkołę średnią. Bo my mamy zwykłą szkołę, nie? Czy nie mamy? Chyba nie mamy, ale to już mamy. Dobra, jak tutaj jakieś statystyki? Eee, no, całkiem, całkiem. Jak chodzi o to. E, bibliotekę w sumie można tu by było wbudować. Um, mamy wam tu. Może coś przyjedzie? Mhm, może. Nie no, szpital mamy. Czy mamy, czy nie mamy? Chyba nie mamy, dobra. To damy. Biblioteka też tu będzie.
O, ciekawe. A nie, dobra, to mamy już. Mm. Policję tu strzelimy, tu straż pożarną, wodę, dwa baniaki. Eee, będą tak tu. Mamy taki mały domek, żeby był. Mm, <laughs> A tu są takie drogi. Bo ja chciałem taką drogę, ale w sensie em, jakby nie, że. A może to to? No. Bo ja nie chciałem takiej właśnie, że. Może jak to się nazywa? Że auta po niej jeżdżą, tylko że jeżdżą. Boże, jeżdżą. Chodzą ludzie po niej po prostu. A to nie mogę. Ale to jest dla mnie bez sensu, że musisz postawić i możesz jakby w czymś tam postawić. Hmm, szkoda. Ojej, czy, czy ja to widziałem tam jakiś kemping? Ale zarąbiście. No, tylko to trochę wymaga siedzenia przy tym. Hmm. Dobra. Hmm. Jak wam się spodobało, możecie dać znać, czy chcecie jakąś drugą część tego miasta? Pro- prowadzenia swojego miasta. O, no. Jak chcecie jakąś drugą część, możecie napisać w komentarzu. A my co? My się widzimy już w następnych odcinkach, więc do następnego. Trzymajcie się i cześć.